Odgłosy na podwórku są tak piękne, że po prostu nie trzeba muzyki podkładać. Na tej magnolii pąki już coraz bardziej się rozkwitają. O, kolor widać. Boję się tych przymrozków niedzielnych. Naprawdę bardzo. A patrzcie tylko na te dwie. Zaraz będą już takie w pełni rozkwitnięte. Ślicznie to wygląda. A patrzcie, co ja tutaj mam. Gazetkę z DM. Kto tutaj jest? Bardzo się cieszę. W tej gazetce top 10 produktów, które polecam, znajdziecie tutaj na pierwszej rozkładówce. Są to produkty z marki Denkmit i Profissimo. Myślę, że są produkty, które każdemu się teraz przydadzą przed świętami, gdzie jest więcej sprzątania, gotowania, pieczenia. Zaraz też co niektóre Wam pokażę, bo mam je w domu, po prostu z nich korzystam na co dzień. No a gazetkę na pewno sobie zachowam na pamiątkę. Co to będzie?
Instrument.
Instrument robisz?
Możemy tak robić, możemy to tak zrobić, jak będziemy chcieli.